Dzień dobry, kochani. Chciałabym, żebyście posłuchali dzisiaj czytanego przeze mnie tekstu, a ponieważ dawno się nie widzieliśmy, chciałam spróbować, czy nagrana przeze mnie mała lekcja czytania i słuchania będzie dla Was możliwa do odbioru i czy możemy się spotkać właśnie w taki sposób na ekranie smartfona, tabletu albo komputera. Przeczytam tekst, który mieliśmy słuchać razem w klasie i chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, czy wszystko, co czytam, zgadza się z tym, co jest napisane w podręczniku. Jeżeli będzie napisane inaczej, proszę, abyście to podkreślili i zastanowili się, gdzie jest błąd. Wszystkie informacje o tym, ile pomyłek było w y, słuchanym przez Was tekście, przekażecie mi w formie informacji, ale tylko cyferką. Ile takich pomyłek było. Zobaczymy, czy wszystko znajdziecie. Posłuchajcie. Co to za księga? Jestem sławny, jestem sławny, podśpiewywał wilk. Przeskakiwał zgrabnie z gałęzi na gałąź, choć trochę przeszkadzała mu trzymana pod pachą teczka. Nagle przerwał i zatrzymał się gwałtownie. Na drzewie tuż przed sobą zobaczył potężną postać. Puhu! Zahuczała postać. Dlaczego tak hałasujesz, młodzieńcze? Puhu! To puchacz. Wilk rozpoznał po głosie tę wielką sowę. Z dużymi zwierzętami lepiej zachować ostrożność, odpowiedział więc grzecznie. Dzień dobry. Tak sobie podśpiewywałem z radości. Piszą o mnie w książce, którą mam w teczce. Jestem sławny. Na wszelki wypadek nieco się odsunął i podał puchaczowi otwartą książkę na stronie ze swoim zdjęciem. Hmm, zamruczał puchacz. Nie wiedziałem, że umiesz czytać. Nie umiem, przyznał wilk, ale przecież tu jest moje zdjęcie. To wystarczy, jestem sławny. Puchacz pokręcił głową nieomal naokoło, tak jak to puchacze potrafią. Ech, wy młodzi, westchnął i zaczął przewracać kartki. A widzisz te inne zdjęcia? Jest tu wielki bizon i malutki jelonek, kozica i rak rzeczny, motyl niepylak Apollo i... O, ja też. A wiesz dlaczego? Wilk nie wiedział.
Puchacz zamknął książkę i postukał pazurem w tytuł na czerwonej okładce. To jest Polska Czerwona Księga Zwierząt, wytłumaczył. Pewnie znalazłeś ją gdzieś w lesie, prawda? Wilk spuścił wzrok i pokiwał głową. Założę się, że zgubili ją ludzie, którzy byli tutaj dzisiaj, dodał Puchacz. Ci akurat muszą być dobrzy, skoro, skoro mieli tę książkę. Pewnie nie wiesz, że... I Puchacz wygłosił wilkowi temat, wykład na temat ludzi. Dawno temu wszędzie wokół rosły ogromne puszcze, ciągnęły się bagna i rozlewiska. Zwierzęta i rośliny miały mnóstwo miejsca, żeby rosnąć i rozmnażać się. Kiedyś jednak pojawili się ludzie. Zaczęli wycinać drzewa, zakładać wsie i miasta, tworzyć pola i łąki i pastwiska. Miejsca jest dosyć, mówił dalej Puchacz. Wszyscy byśmy się pomieścili, ale ludzie nie szanowali przyrody. Niszczyli rośliny, polowali bez opamiętania na zwierzęta. Poza tym szkodziły nam pożary, zanieczyszczenia z fabryk, bezmyślne niszczenie lasów, śmieci. Ale, próbował przerwać wilk. A tak, tak, sam domyślił się Puchacz. Pewnie chcesz spytać o tę księgę. Wielu ludzi zrozumiało, że warto dbać o przyrodę. W tej księdze spisano i opisano zwierzęta, które żyły kiedyś, ale już wyginęły. Jak to? My przecież żyjemy, zawołał poruszony żbik. Nie przerywaj, skarcił go Puchacz. W Czerwonej Księdze opisano też gatunki, które mogą wyginąć, jeśli nie będziemy ich chronić. Właśnie ty i ja do nich należymy. Może jesteś sławny, ale na pewno grozi ci wyginięcie. Dbaj o siebie, drogi żbiku. Puchacz zakończył i oddał wilkowi czerwoną księgę, a wilk pomyślał, że odniesie ją tam, gdzie ją znalazł. Przecież lepiej, żeby ludzie z niej korzystali i wiedzieli, którym gatunkom należy się szczególna ochrona. Tym bardziej, że wśród tych gatunków jest też... No właśnie, w trakcie czytania tekstu pomyliłam się i padła nazwa tego pięknego zwierzęcia. Bo dzisiaj, moi kochani, będziemy rozmawiali o ochronie zwierząt i roślin.